Cześć, witam Was serdecznie. Tu jestem ja, Gracjan, a dzisiaj zrobię challenge odnośnie jajka. Właśnie jajko trzeba zagotować i na twardo zagotować i je zjeść, ale nie zjeść z majonezem czy z czymś tam innym, z keczupem czy z musztardą, czy jeszcze z jakimś innym takim odpowiednim do jajka, yy, właśnie jakąś rzeczą odpowiednią do jajka, tylko zjeść posmarowane jajko na twardo z miodem. Tutaj mam miód wielokwiatowy, elegancki, a jajko teraz muszę zagotować. Więc idę, muszę mieć do tego garnek i wodę. Już tutaj mi się grzeje, idę, nastawiam. Więc garnek z wodą tutaj mam, wkładam na, żeby się grzało, na kuchenkę i jajko wkładam do wody i niech się gotuje na twardo. Jajko już się ugotowało, gotowało się pięć minut, już jest ugotowane, eleganckie, więc możemy je hartować pod wodą i y, wyciągamy i będziemy jedli to jajko. Okej, już jest elegancko jajko ugotowane, trzeba je tylko zahartować i fertiś. Więc jajko mam już ugotowane na twardo. Biorę, rozbijam, skorupkę zdejmuję, czyli jajko trzeba obrać ze skorupki elegancko. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ok. Już mam prawie obrane jajko ze skorupki. Tak, fajnie. Teraz biorę i skorupkę wyrzucam, bo skorupka jest mi niepotrzebna do niczego. Natomiast jajko biorę, przekrawam na pół nożem. O, i mam tutaj jajko. Ono jest całkiem, nie całkiem ugotowane na twardo. Można by było je dłużej gotować i wtedy by było całkiem na twardo. Ono jest tak, tak na pograniczu twardości a miękkości. Także Jak ktoś woli bardziej ugotowane na twardo, to polecam dłużej trochę pogotować je. A, tutaj mam miód. I teraz na jajko kładę miód. Proszę się popatrzeć, ile tego miodu tutaj jest. I teraz nie solę, nie pieprzę, nie daję chrzanu na jajko, nic innego, tylko miód. I teraz zjem i zobaczę, jak to smakuje. Jajko na twardo z miodem. Ciekawa sprawa. Ciekawy smak. Nigdy nie jadłem jeszcze, a smakuje nawet, nawet dość fajnie. A, jeszcze jak ktoś nie ma miodu, to tutaj jest taka Nutella. Nutella. I teraz można dać na drugą połówkę jajka Nutellę. I zobac-, zobaczyć, jak smakuje jajko z Nutellą. Zobaczymy. No, też fajnie. A do tego challenge'u nominuję Tigera Bonzo, Człowieka Wargę <clears throat> i jeszcze Igora Ignacego i jeszcze Jasia Dąbrowskiego i jeszcze yy, Bonusa B G C. Pozdrawiam, na razie, cześć! To było pyszne, chociaż bardzo dziwne.